Co to się dzieje, Nikodem?
Stary, ludzie są tak kochani. Przyjeżdżamy tutaj, gościu do nas normalnie. Siema, jesteś Kacper? Ja mówię, tak, jestem Kacper. Mimo że nie jestem, ale mówiłem, że mu, że jestem. No i mówi tak, lodóweczki są tu, woda jest tam, nie pijcie, bo dajemy tam rozpuszczalnika, żeby keep the stuff clean. Okej, nie będziemy. Włączyli nam wiatraczek, no nigdy takich warunków nie było na lotach, zwłaszcza w Ameryce. Proste zasady, komunikować się, jak chcemy przychodzić, powiedzieć, chcemy lądować, startować, powiedzieć. Współgrać po prostu z innymi, żyć w zgodzie w takim fajnym, zamkniętym community. Piękna sprawa. Najlepsze jest to, że gościu nas nigdy na oczy nie widział. Piszę do niego SMS, znaczy był tam mail, gadałem z nim przez telefon, więc jak byliśmy dogadani, piszę do niego wczoraj o 20 jakoś. Siema, możemy jutro polatać, a on: no problem, buddy, here is the gate number, znaczy gate key. Podał nam kod do bramy, nie musieliśmy już go używać na szczęście, znaczy, no po prostu ktoś był przed nami, ale chłopy nas nigdy nie widzieli, a takie zaufanie, piękna sprawa.
Siemanko.
Zbieracie tagi z RTK?
Zbieramy tagi z RTK. Teraz się rozstawiamy, musimy niestety dzisiaj oszczędzać baterię. Nie wzięliśmy przełączek z amerykańskich kontaktów na polskie, więc musimy sobie dać radę z bateriami, które naładowaliśmy wczoraj. Ale na razie jest dobrze. Teraz zbieramy punkty z RTK i później wyłączymy kompy i jak trzeba będzie latać, to włączymy je z powrotem.
Skrzydło centroprawicowe.
To chyba by była dobra nazwa. Ogólnie to nastąpiła ciekawa wymiana zdań, ponieważ zapomniałem wziąć smaru z Polski. Amerykanie niestety nie mają smaru, ale zasugerowali, że można wyjąć z silnika smar. Może trochę brązowiutki, ale smarować dalej smaruje. O. I działa.
Znalazłem porządne nazwy na ucha. Nie ucha i uszka, tylko centro, centro prawicowe, centro lewicowe, lewe ucho, prawe ucho.
Chyba cię pidy?
Mhm.
Tak.
Czyli nie zapomnieliście.
Nie. Nasłuchałeś się wczoraj, jak tak mówiliśmy o tym.
No.
Nie, nie, wszystko jest zapisane. Checklista przed startem zrobiona.
Testowana będzie pada numer 2.
Dokładnie, testujemy teraz właśnie Padakę 2 przed lotem. Będziemy uruchamiać, sprawdzać stery, silniki, stabilizację, wszystkie systemy. Będzie w słońce. Dobra, robię FBWA i zakręt w prawo. 3, 2, 1, FBWA.
Co powiesz o osiągach pady, Krzysiu?
Osiągi pady są bardzo wysokie. Osiągnęliśmy 30 metrów na sekundę dzisiaj. Myślę, że to jest dobry wynik, ponad 100 km na godzinę. Trafiliśmy prawie w punkt wtedy. Było niebezpiecznie, ale bardzo fajnie. No, takiej prędkości to się nawet nie spodziewaliśmy, że osiągniemy. Więc jest tak.
A sam Advance z Falcon?
Ale z Fałką lata troszkę inaczej niż z tradycyjnym usterzeniem. Inaczej, to mój pierwszy samolot z Fałką tak naprawdę, ale przyjemny w pilotażu. Myślę, że damy radę z nim dużo ugrać.
Latamy dzisiaj na innym lotnisku.
Zgadza się, jesteśmy na Imperial Airfield. Zmienimy lokalizację, ponieważ jest troszkę dogodniejszy teren pod względem lądowań właśnie tego oto statku powietrznego. Troszkę inne warunki. Przede wszystkim jeziora z obu stron, w których są aligatory, rezerwat przyrody za tamtą linią drzew, gdzie są Koguary, węże i również aligatory. Ale będziemy próbować latać i nie lądować w tamtych sferach.
Nasza pada się nie boi.
Nasza pada się nie boi, niestety albo stety, to my się jej obawiamy, ponieważ nieraz nas nastraszyła. Ona wiele potrafi, wiele znosi. Jeśli wlatuje w drzewa, to nie zostaje na nich, tylko leci dalej i nic się z nią nie dzieje.
Się cieszy.
Cieszy się, no, radosny statek powietrzny. My też radośni. Trochę po przejściach.
Nie dzisiaj.
Sprawdzasz wyważenie?
Siemano. Tak, dzisiaj próbujemy latać regularem bez łóżek. Trochę ze względów bezpieczeństwa, żeby ich nie uszkodzić. Mamy dzisiaj dużo testów, dużo skoków na pasie, żeby nie uszkodzić tych elementów. Próbujemy latać bez uszek, trochę mniejsza rozpiętość, ale musimy przetestować kilka rzeczy związanych z statycznością. Dlatego trzeba go odpowiednio wyważyć, bo trochę się tu zmienia wtedy. Dużo pracy nas dzisiaj czeka, sporo testów. Będziemy zaczynać spokojnie. Kilka podjazdów, podskoków regularem, sprawdzenie wyważenia, czy się nie przychyla, czy go nie ciągnie do tyłu, do przodu. Później stateczność poprzeczna w trakcie też będzie sprawdzana. A później jak wszystko będzie grało, no to dołączamy skrzydła, wyważamy go jeszcze raz i lecimy oblot.
Michu miał wczoraj urodziny, jeżeli mówimy o kalendarzu AKL-owym, bo tak normalnie to miał 3 dni temu.
No, dostałem prezenty w Dzień Kobiet czasu polskiego. <laughs> Też mi bardzo miło. A prezenty nie wiem, czy będą na nagraniu, czy nie, ale bardzo dziękuję wszystkim członkom drużyny. No i co, no, trzeba pracować i pracować dalej. A świętowanie będzie po zawodach.
Czemu to tam zostało, kurwa? Tak lata pada.
Pojawiły się wyniki raportów technicznych i prezentacji technicznych.
Tak, zgadza się.
Co o tym myślisz, Maciek?
Mikro dostało 43 punkty za raport oraz 42 za prezentację. Jest to progres, jeżeli chodzi o raport, jest to progres względem zeszłego roku, natomiast prezentacja mogła nam pójść trochę lepiej, czuliśmy się trochę lepiej, ale 42 punkty to nie jest jakiś turbo zły wynik, więc zobaczymy, co inne teamy i liczymy na podium.
Advance bywało znacznie lepiej. Prezentacja techniczna 43,70, nie, 3 punktów. Natomiast raport 37,7 punkta. Fajny wynik, no ale mamy dużo do poprawy. Także resztę punktów nadrobimy fantastycznymi lotami.
Co mieliśmy okazję zobaczyć?
Piękne zwierzę zwane aligatorem. Na początku każdy myślał, że jest to kamień. Później jak wszedł do wody, każdy myślał, że to jest wyspa. Ale to był taki bydlak. <laughs> Zamiast grzbieta był grzebień. Zamiast głowy był peryskop, który na nas patrzył i wielki nohal, który wciągał powietrze, żeby zasilić to monstrum. No ale na szczęście zarówno jak i my, jak i aligator utrzymaliśmy bezpieczną odległość.
Jakbym miał aparat, jak ten, jak Kornelia ci zrobi?
Słyszałem, że Regular ma bardzo dobre wyniki z raportu i prezentacji.
Też nam się tak obiło o uszy, ale jeszcze nie wiem, jak wypadliśmy na tle innych drużyn.
Co nas jutro czeka, chłopaki?
Jutro wybieramy się na inspekcje techniczne. Sędziowie będą sprawdzać zgodność naszych konstrukcji z wymogami regulaminu, zgodność z normami bezpieczeństwa, działanie wszystkich systemów, będą mierzyć, liczyć, ważyć, cokolwiek będą chcieli. A my będziemy pokazywać, że nasze systemy wszystkie, chociażby w klasie Advanced, działają poprawnie, że potrafimy trafić do celu, zrzucić padę, wykonać całą misję od początku do końca, na przykład softwarem, który Błażej tutaj sprawdza w tym momencie.
Do tego dochodzi też właśnie weryfikacja wszystkich wymagań co do software'u obsługującego na Ground Station, czyli w tym chodzi o wizualizację, chodzi o system detekcji, też działania autonomicznych systemów latających w postaci naszych motoszybowców. Ogólnie musimy jakby spełnienie różnych wymagań, które zostały sprecyzowane w regulaminie. Jest tego trochę do zrobienia.